Miłka Skalska, witam Państwa i zapraszam na najnowszy serwis informacyjny z regionu. Siódmy dzień akcji Flis Wisłą przez Mazowsze. Organizator spływu Fundacja Ja Wisła w taki sposób promuje królową polskich rzek i nasz region.
Spływ Wisłą przez Mazowsze wystartował 1 maja z leżącej na Lubelszczyźnie Basoni, gdzie kilka lat temu narodziła się idea spływu.
W miejscowości tej budowano promy do przewożenia krów i wozów przez Wisłę.
Krypa to pierwszy od 30 lat drewniany prom na Wiśle. Jak na razie łódź doskonale się sprawdza. Dziennie przepływa 30 kilometrów. Dziś prom cumował w Górze Kalwarii. Jeżeli testowa wyprawa się uda, wyprawy z Góry Kalwarii do Warszawy będą odbywać się we wszystkie wakacyjne weekendy.
Idea jest taka, żeby mieszkańcy nie tylko Warszawy, ale także okolic przyjeżdżali do nas na przykład na rowerze, zwiedzali Górę Kalwarię, zamek w Czersku. Natomiast na drugi dzień z powrotem mogą spływać.
Za flisakami 160 kilometrów, przed nimi 200. Za 10 dni dotrą do celu miejscowości Duninów. Spływ finansowo wsparły samorząd województwa mazowieckiego i minister kultury.